Hej, cześć, witajcie, z tej strony Wiktorus. Dzisiaj pokażę wam krok po kroku, jak zrobić własnego moda do Age of History 2. A pierwszy tutorial zaczniemy z tworzeniem własnego państwa i stworzenie pliku do moda. Czyli nie będzie to jakiś scenariusz zwykły czy coś takiego. To będzie cały mod, customowa mapa, prowincje, tło może być w ogóle wszystko. Więc no, zaczynamy. To na początku musicie po prostu wejść w Steama, w pliki lokalne wejść, no i potem tutaj możecie skopiować wszystkie pliki, jeśli nie macie zbyt dużo zmodowanego tutaj i wkleicie na przykład sobie tutaj na pulpit. To ja tutaj już mam to niby zrobione, ale zrobię drugie do poradnika. I teraz skoro już mamy tutaj nasz plik, to musimy go odpalić przez aoc2.exe. No w moim przypadku ja muszę go odpalić przez UWT Engine'a, ponieważ no mi by po prostu by to skraszowało. No dobrze, pierwszym sposobem na zrobienie kraju to jest ten najbardziej znany, czyli po prostu klikam sobie w edytor, stwórz cywilizację i tutaj stwórz nową cywilizację. Ja chciałbym stworzyć sobie na przykład, powiedzmy, że chcę stworzyć Kaszuby, więc sobie tutaj zapiszę, tutaj nazwę i tutaj zmieniamy kolor cywilizacji. Ja chciałbym na żółty i tutaj beretka, ona nie ma znaczenia, ale można ją zmienić jak chcecie, bo to czasami się pojawia podczas gry, jak podbijecie daną ilość prowincji. No i teraz wchodzimy tutaj, dostosuj flagi i musimy znaleźć swój wzorek, który chcemy dać na flagę. Czyli powiedzmy, że jak będę chciał dać na przykład wzorek taki. I teraz klikamy na flagę tutaj i możemy zmienić kolor tego. To ja na przykład chcę, żeby tu był czarny. I teraz klikamy to drugie pod tym. I tutaj zmieniamy na żółty albo inny kolor flagi, którą wy sobie zrobiliście. I można dodać jeszcze pokrycie, czyli taki swoją ikonkę. Oczywiście tutaj możemy zmienić jej kolor. To ja sobie wybiorę taki. I tutaj skala powiększa nam po prostu, jak duża jest ta ikonka. Wysokość nam to rozciąga, tak powiększa. Długość to nam rozszerza, zwęża. Y robi nam, że jest wyżej albo niżej ikonka położona, a X robi, że jest bardziej na lewo albo prawo. Ale też można kliknąć wyśrodkuj Y, wyśrodkuj X i jest automatycznie to ustawione. To ja sobie teraz znajdę jakiś fajny wzorek, który ja chciałbym dać na moją flagę, czyli na przykład, o właśnie taką koronę sobie postawić. I teraz mogę kliknąć wróć, znowu wróć i zapisz. I to jest pierwszy sposób zrobienia cywilizacji. Drugi sposób jest o wiele trudniejszy i praktycznie nikt o nim nie wie. Czyli wchodzimy znowu w edytor i tutaj jest edytor gry. I teraz jest gra cywilizacji i dodaj nową cywilizację. I teraz musimy wybrać tag dla naszego nowego państwa. Ja będę chciał zrobić Śląsk, więc tag mojego kraju dam Syly Syky. Następnie muszę wybrać kolor cywilizacji. To ja wybieram sobie tutaj taki niebieski i tutaj beretki to też raczej już mówiłem o tym, jak to trzeba zrobić, więc to szybko ustawię. No i teraz zapisuję. I teraz jak wejdziemy znowu w edytor gry i grę cywilizacji, to możemy zobaczyć, że tutaj jest nasz kraj o nazwie tutaj tagu, który ustaliliśmy. No i teraz na początku będę chciał przydzielić nazwę kraju. No to co? Wchodzimy w pliki tutaj gry i klikamy Game, potem Languages i Civilizations. Bundle Properties to jest zwykły po angielsku, ale teraz ja będę chciał po polsku dać, czyli musimy poszukać bundle i podłoga PL. Tutaj bundle podłoga PL .properties. Wchodzę w to i teraz musimy wpisać tag naszego kraju. W moim przypadku mój kraj ma tag Sylysyky, więc wpisuję taki tag równa się i nazwę kraju Śląsk. I jeszcze, jak ktoś będzie chciał na przykład zrobić, że nazwa kraju zmienia się w zależności od rządu, to wpisujemy znowu tag naszego kraju i podłoga. Na ekranie teraz Wam się wyświetliły wszystkie tagi dla każdego rządu, więc możecie sobie zobaczyć. No, do monarchii tag to jest M, więc go wpisuję. Równa się i wpisuję Królestwo Śląskie. I teraz to zapisuję i wychodzę z tego. Jak widać, to jeszcze się nie zmieniło. Dopiero się zmieni, jak wyjdę z gry. Ale jeszcze oczywiście chcę przydzielić flagę naszemu krajowi, bo na razie jest tylko taki znak zapytania, co tutaj jest widoczny. Więc minimalizuję tutaj grę i wchodzę do folderu Game i teraz Flags. I teraz ja osobiście używam programu Paint.net do robienia flag, ale może być GIMP też, to przez zwykłego Painta bym nie polecał. Oczywiście link do Paint.neta jest w opisie. Otwieramy tutaj naszą aplikację i teraz przeciągamy jakąkolwiek flagę, to nie ma znaczenia. Ja wybieram tą pierwszą i sobie ją przyciągnę i otworzę. I tutaj jest. I teraz wracamy znowu do Game, wchodzimy w Flags H, znowu przeciągamy i tutaj otwieramy to. I tutaj jest tym razem to samo, tylko że trochę większa jakość, lepsza jakość i większy rozmiar pliku. Teraz ja chcę przydzielić flagę. No to napiszę flaga Śląska. No i teraz wybieram oczywiście jakąś flagę.
To powiedzmy, że ja będę chciał, żeby moja flaga to będzie ta. To ją w takim razie sobie kopiuję i wklejam tutaj. Przydzielam tutaj, zmieniam jej rozmiar. I tutaj mamy flagę. I teraz trzeba zapisać to jako tutaj tag naszego kraju. Po prostu wpisać i to zapisać. I teraz to kopiuję i znowu wklejam tutaj, tylko że w tym mniejszym. I robię dokładnie to samo. No i tutaj mamy już zapisane flagę moją. I teraz widzieliście, że ja zmieniam nazwę, że nazwa kraju zmienia się w zależności od rządu. Będę chciał zrobić dokładnie to samo, tylko że z flagą. To co? Ja wybieram na przykład sobie o tutaj taką flagę, kopiuję ją. No i sobie tutaj oczywiście wklejam. No i teraz po prostu trzeba zapisać jako znowu i dać sylysyky, albo wasz tam tag państwa, podłoga i tag rządu, w moim przypadku to jest monarchia, czyli M. Zapisuję to. No i zapisałem. Teraz robię dokładnie to samo, tylko z tym drugim plikiem. Zmniejszam go i zapisuję go z podłoga M. Zapisuję go znowu. Wyłączam już mogę moją aplikację. I teraz jak sobie tutaj wpiszemy, to flaga się zmieniła, tylko że nazwa jeszcze się nie zmieniła. Dlatego musimy wyjść z gry i znowu do niej po prostu wejść. No i teraz jak wejdziemy w edytor gry i grę cywilizacji i wpiszemy Śląsk, to jak widać jest tutaj nasz Śląsk z naszym tagiem i to działa. Więc teraz mogę sobie dodać go do scenariusza, ale na początku jeszcze dodam Kaszuby, które wcześniej zrobiłem, żeby wam pokazać, gdzie wszystko działa. Jak widzicie, kolor działa, flaga działa, nazwa działa. I teraz ten drugim sposobem Śląsk. I proszę bardzo, jest tutaj Śląsk, kolor działa, flaga działa, nazwa działa. Flaga się zmienia w zależności od rządu, nazwa też. Ale teraz pomyślmy sobie tak. Fajnie, mam inną nazwę, mam inną flagę, ale ja chcę, żeby mój kraj też zmieniał kolor w zależności od rządu. Więc robimy praktycznie bardzo podobną rzecz. Wchodzimy do edytora tutaj gry, grę cywilizacji znowu i dodajemy nową cywilizację. Tutaj dajemy tag naszego kraju i rząd, który chcemy tutaj, czyli podłoga M, bo monarchia. Teraz przydzielamy po prostu kolor, który chcemy dla zmienia, który po prostu będzie się pokazywał, jak zmienię rząd. Czyli na przykład jak chcę taki. I beretki też będą się oczywiście zmieniać. Więc sobie to przydzielę. No i teraz to, jak zapiszę to, i pójdę do mojego scenariusza, to widać, że Królestwo Śląskie i zwykły Śląsk mają inny kolor w zależności od rządu. Oczywiście to automatycznie też zmienia kolor, tylko że to tylko odcień zmienia tego koloru, co już wybraliśmy. Czyli tutaj jest na przykład taki niebieski, a tutaj będzie na przykład trochę ciemniejszy, tu jaśniejszy, tutaj praktycznie taki sam. No i takie różne rzeczy. No więc co? Ja wam mogę już praktycznie podziękować za oglądanie. Jak widzicie, wszystko tutaj działa na naszym scenariuszu. Są Kaszuby. Jest Śląsk, który stworzyłem. Ja was mogę pożegnać. Z tej strony był Wiktorus. Możecie zostawić suba i lajka, a jeśli macie problem z waszym modem i dalej wam nie działa z jakiegoś powodu, to możecie dołączyć na Discorda i napisać do mnie i się spytać, co się źle stało. No to co? Cześć!